Dzisiaj powiem, jak prosto, łatwo i nieprzyjemnie można dać się wkręcić w karuzelę VAT-owską. Witam w czwartym odcinku mojej nowej serii Mentzen o podatkach. Tym razem zajmujemy się tematem bardzo medialnym, głośnym, to znaczy karuzelami VAT-owskimi. Nie będę tym razem dokładnie opisywał, na czym polega mechanizm karuzeli VAT-owskiej. Nagrałem jakiś czas temu osobny film tylko i wyłącznie na ten temat. Ma już chyba ponad 400 wyświetleń, więc wydaje mi się, że był interesujący. W opisie tego filmu umieściłem link do niego, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, czym w ogóle jest karuzela VAT-owska, to odsyłam do tamtego nagrania. Dzisiaj tylko w skrócie powiem, że karuzele VAT-owskie są to takie ciągi różnego rodzaju spółek, które handlują ze sobą jakimś towarem i usługą tylko po to, żeby wyłudzić podatek VAT. Ponieważ skarbówka bardzo nie lubi karuzel VAT-owskich, bardzo nie lubi, kiedy ktoś oszukuje państwo i wyłudza należny państwu podatek, w związku z czym skarbówka bardzo rzuca się na tego rodzaju firmy. I one się przed skarbówką chowają i do tego, żeby się schować, często potrzebują zupełnie legalnych firm. Polega to na tym, że jeżeli mamy kilka spółek, które handlują ze sobą jakimś towarem, to przestępca stara się sprzedać ten towar po drodze jakiejś uczciwej firmie, następnie odkupić ten towar od tej firmy, tak żeby urzędowi skarbowemu było znacznie trudniej rozszyfrować, gdzie ten VAT ginie i wykryć ten ciąg transakcji jako element jakiejś karuzeli VAT-owskiej. Problem jest taki, że bardzo często te uczciwe firmy w ogóle nie mają zielonego pojęcia, że zostały wkręcone w karuzelę VAT-owską. I mogłoby się Wam wydawać, że to w sumie nie jest taki problem. W końcu firma działa uczciwie, sprzedała towar, znaczy kupiła towar, następnie go sprzedała, po drodze zapłaciła wszystkie podatki, więc nikt nie powinien się jej o nic czepiać, zwłaszcza jeżeli właściciel tej firmy, jej pracownicy nie mieli zielonego pojęcia, że uczestniczą w łańcuchu w karuzeli VAT-owskiej. Problem niestety jest taki, że polskie oraz unijne prawo tą sytuację interpretuje zupełnie inaczej. Może też Wam się wydawać, że problem karuzel VAT-owskich już zniknął, że to było kiedyś za poprzednich złych rządów, a teraz mamy nowe dobre rządy, w trakcie których bardzo uszczelniono system podatkowy i do wyłudzeń VAT-u prawie że nie dochodzi. No niestety aż tak dobrze nie jest, tylko w pierwszej połowie 2019 roku skarbówka wykryła ponad 120 tysięcy pustych faktur, czyli takich, które nie dokumentowały realnej sprzedaży, które służyły właśnie do wyłudzenia VAT-u. I na tych ponad 120 tysiącach faktur próbowano wyłudzić ponad 22 miliardy złotych. Więc są to olbrzymie kwoty, to cały czas się dzieje i uważam, że każdy przedsiębiorca powinien wiedzieć, jak chronić się przed tym, żeby przypadkiem właśnie nieświadomie nie dać się wkręcić w karuzelę VAT-owską, ponieważ może mieć to dla niego bardzo opłakane skutki. Czym właśnie grozi uczestnictwo zupełnie nieświadome w karuzeli VAT-owskiej. Jeżeli przypadkiem kupicie towar, który jest elementem właśnie takiego łańcucha karuzelowego, a następnie go sprzedacie, to pierwsza podstawowa sankcja jest taka, że nie możecie odliczyć VAT-u z waszej faktury zakupowej. Czyli jeżeli kupicie coś za 10 tysięcy złotych netto, sprzedacie za 12 tysięcy złotych netto, oczywiście z VAT-em, ten VAT, który sprzedaliście, musicie odprowadzić do Urzędu Skarbowego, to nie możecie odliczyć tego VAT-u, który zapłaciliście swojemu kontrahentowi. Czyli z takiej faktury na 10 tysięcy netto na samym starcie jesteście w plecy 2300 zł. Ale to niestety dopiero początek problemów, ponieważ jeżeli ta transakcja dotyczyła towaru z załącznika numer 15 z ustawy o VAT, to nie dość, że wy nie możecie odliczyć swojego VAT-u, to jeszcze odpowiadacie za VAT, którego nie zapłacił wasz dostawca. Czyli tam pojawia się kolejne 2300 zł, plus oczywiście odsetki. Ale to nie koniec, ponieważ do tego VAT-u, którego wy nie możecie sobie odliczyć, należy jeszcze dorzucić karny wymiar tego podatku VAT-owskiego od 30 do 100% wysokości VAT-u, którego nie możecie odliczyć. Więc szybko się okazuje, że jeżeli macie taką fakturę u siebie, a przypominam, że tylko w pierwszej połowie 2019 roku takich faktur było 122 tysiące i nie da się wykluczyć, że któraś nie leży w waszych księgach rachunkowych, to może się okazać, że z tych 10 tysięcy złotych VAT-u musicie prawie, znaczy złotych faktury musicie prawie drugie tyle oddać do Urzędu Skarbowego. I to nie jest tak, że musicie oddać to tylko wtedy, jeżeli nic nie wiedzieliście o tej transakcji, ponieważ prawo wygląda w ten sposób, że wy musicie wykazać, że nic nie wiedzieliście o tej transakcji oraz że nie mogliście się o niej dowiedzieć. Czyli państwo uważa, że jeżeli wiedzieliście, że jesteście elementem łańcucha VAT-owskiego, to oczywiście jesteście przestępcami, trzeba was zamknąć i zabrać wam wszystkie pieniądze. Jeżeli nie wiedzieliście o tym, ale mogliście wiedzieć, gdybyście wykazali należytą staranność, o to co innego, to wtedy jesteście bezpieczni. Ale musicie wykazać, że nie mogliście się dowiedzieć, zachowując zwyczajną należytą staranność. Czyli żebyście byli bezpieczni, musicie tą należytą staranność zachować. To zostało niestety potwierdzone wieloma wyrokami sądowymi, zarówno na poziomie wojewódzkich sądów administracyjnych, Naczelnego Sądu Administracyjnego, na poziomie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Tu niestety nie ma żadnych wątpliwości. Jeżeli nie dochowaliście naszej należytej staranności i nie wiedzieliście o tym, że handlujecie z przestępcą, niestety również macie problem. Tylko po 2015 roku wyroków sądów w sprawie należytej staranności było ponad 9,5 tysiąca i niestety ponad 80% z tych wyroków było korzystne dla organów podatkowych, a nie dla podatników. Więc sprawa jest niestety Niesamowicie poważne. No i ktoś powie, że może nie jest tak źle, bo przecież teraz jest biała lista podatników, jest split payment, więc można się od takiej odpowiedzialności uwolnić. No niestety nie. Problem jest taki, że split payment nie chroni wtedy, kiedy fakturę wystawia podmiot nieistniejący. Tutaj znowu ciekawostka. Czym jest podmiot nieistniejący? Czy to jest taki podmiot, którego nie ma, który wymyślił sobie jakiś fałszywy numer NIP, fałszywy adres, nigdzie się nie zarejestrował i wysłał im jakąś fakturę? Nie. Podmiot nieistniejący to jest normalnie zarejestrowana firma, która ma swój numer NIP, która jest zarejestrowana do VAT-u, która ma prezesa, która ma konto bankowe, która może nawet mieć stronę internetową. Jeżeli ktoś taki sprzedał Wam towar, ale tak naprawdę ta firma ograniczała się tylko i wyłącznie do uczestnictwa w karuzeli podatkowej, to znaczy, że jest nieistniejącym podatnikiem. Jak komuś takiemu wyślecie zapłatę split paymentem, to niestety Was to nie uratuje przed tym, że jesteście ten cały VAT w plecy, jeżeli kiedyśkolwiek skarbówka przyjdzie do Was z kontrolą podatkową. Podobnie biała lista w żaden sposób Was nie chroni, ponieważ taki podmiot nieistniejący będzie niestety znajdował się na białej liście i nie będzie go można w żaden sposób rozróżnić od podmiotu rzeczywiście istniejącego, jeżeli najpierw nie przeprowadzi się tej nieszczęsnej procedury należytej staranności. I teraz o tym, że problem jest bardzo poważny, świadczy też to, że problemy mają nie tylko małe firmy, które zostały wciągnięte przez jakichś oszustów. Ten problem dotyczy największych polskich spółek. Nie wiem, czy słyszeliście, ale w ostatnich latach dziesiątki milionów złotych musiały wpłacać z tytułu właśnie zaległego VAT-u do budżetu takie firmy jak Lotos, Tauron czy giełdowe spółki takie jak Mennica Polska, Drop czy Action. To były duże firmy i okazało się, że są winne Skarbowi Państwa po kilkadziesiąt milionów złotych. I teraz jeszcze jedna bardzo nieciekawa sprawa. Ile w ogóle trwają te postępowania i jak długo możecie mieć problem przez jakąś jedną fakturę? Lotos miał, zdaje się, kontrolę za lata 2010-2011 i sprawa Lotosu zakończyła się wyrokiem dopiero w grudniu 2018 roku. Po 7 latach od momentu, kiedy od okresu, którego dotyczyła kontrola podatkowa. Ale jeszcze trudniej miała firma Drop SA, której kontrole podatkowe dotyczyły lat 2005 i późniejszych. Wiecie, kiedy zapadł wyrok, niestety niekorzystny dla spółki Drop? Wiosną 2019 roku, po 14 latach od momentu, kiedy w ich księgach rachunkowych pojawiła się jakaś pusta faktura, która została wystawiona przez podmiot uczestniczący w karuzeli podatkowej. Po 14 latach, czyli gdyby teraz, na początku 2020 roku, ktoś wcisnął Wam taką fakturę do Waszej ewidencji, to mogłoby się okazać, że będziecie z tą sprawą bujać się po organach podatkowych i sądach do 2034 roku. Do 2034 roku te sprawy niestety tak długo trwają. Po drodze oczywiście może czekać Was cała masa nieprzyjemności. Wasze konta bankowe mogą zostać zablokowane, banki mogą wypowiedzieć Wam kredyty. Jeżeli jesteście spółką giełdową, to Wasz kurs bardzo mocno straci. Może to nawet doprowadzić całą firmę do upadku. A jeżeli ktoś jest jednoosobowym przedsiębiorcą, to niestety może też stracić cały dom i dorobek całego życia. Może powiecie, że straszę, że na pewno nie jest tak źle, że jeżeli przychodzi do nas urzędnik skarbowy, to on przecież widzi, że jesteśmy normalną firmą i nie będzie chciał nam zrobić krzywdy. Przecież oni wiedzą, że przestępcy to bardzo źli, brzydcy ludzie, my jesteśmy cywilizowani, ładni, to przecież nie będą nam krzywdy zrobić. No niestety dokładnie to tak nie wygląda, wygląda to nawet zupełnie inaczej. Skarbówka już wiele lat temu zauważyła, że nie ma większego sensu kontrolowanie firmy, która tak naprawdę nie istnieje, której prezesem jest jakiś bezdomny, ewentualnie jakiś alkoholik, czy osoba chora psychicznie, albo przybysz z Ukrainy, Armenii, czy też Azerbejdżanu. Takie firmy nie mają żadnego majątku, ich prezes nie ma żadnego majątku, w ogóle nie można tam żadnych pieniędzy ściągnąć. W związku z czym dogłębne kontrolowanie takiej firmy nie ma wielkiego sensu. Znacznie lepiej jest przyjść do firmy, która ma jakiś majątek. I teraz pytanie, czy jakiś majątek mają prędzej właśnie firmy służące przestępcom do wyłudzania VAT-u, czy uczciwi przedsiębiorcy, którzy dadzą się w taki proceder niestety wmanewrować? No i skarbówka, tak jak mówiłem, dawno temu zauważyła, że lepiej jest pieniędzy szukać u uczciwego podatnika, który nie dochował należytej staranności, niż u przestępcy, ponieważ ten przestępca już dawno tych pieniędzy nie ma, ponieważ je gdzieś wyprał, schował i w żaden sposób nie da się do nich dojść. Żeby nie być gołosłownym, przeczytam Wam fragment z dokumentu Departamentu Kontroli Skarbowej Ministerstwa Finansów. Tam napisane jest: Do kontroli należy typować podmioty działające nie dłużej niż kilka miesięcy, aby na wczesnym etapie przestępczej działalności wyeliminować źródło fikcyjnych faktur, uniemożliwić kontynuowanie procederu i zebrać materiał dowodowy pozwalający na zakwestionowanie transakcji u beneficjentów nieuprawnionych korzyści. Czyli idziemy z kontrolą do takiej pustej firmy, która prawie że nie istnieje, znajdujemy tam dowody na to, że VAT był wyłudzany i następnie szukamy w łańcuchu kolejnej firmy, która ma jakiś majątek. Dalej czytamy. Należy liczyć się z tym, że kontrole te oczywiście nie przyniosą bezpośredniego skutku finansowego w postaci wpłaty, ponieważ nie ma majątku, jednakże zebrane dowody winny służyć do zakwestionowania transakcji u beneficjentów, u których już istnieje możliwość ściągnięcia należności. I dalej, pismo dyrektora Kieleckiej Izby Administracji Skarbowej.
Przed wytypowaniem podmiotu do kontroli należy przeprowadzić analizę jego sytuacji majątkowej, aby ocenić, czy kontrola może przynieść wymierny efekt finansowy. Należy unikać typowania podmiotów niewypłacalnych w upadłości albo w likwidacji. Należy jak najszybciej wydawać decyzję o zabezpieczeniu już na etapie kontroli. Pracownicy muszą mieć skarbówki, muszą mieć świadomość, że efektywność kontroli oceniana jest poprzez faktyczne wpływy, a nie ustalenia dokonane w toku kontroli. Należy tak prowadzić kontrolę, aby uświadomić kontrolowanemu korzyści płynące z dobrowolnego uregulowania należności oraz, teraz słuchajcie, aby kontrolowany miał przekonanie, że ustalenia organu są oparte na mocnych podstawach faktycznych i prawnych. Czyli przychodzi do Was skarbówka, ma sprawiać wrażenie bardzo pewnej, że są przekonani, że koniecznie musicie im zapłacić pieniądze, że nie ma co do tego żadnej wątpliwości, żebyście od razu wyskakiwali z tych pieniędzy, bo jak od razu nie zapłacicie, to potem będzie jeszcze gorzej i trzeba będzie zapłacić jeszcze bardzo wysokie odsetki. W związku z czym kontrolerzy w trakcie takiej kontroli nie będą dla Was pobłażliwi tylko dlatego, że jesteście uczciwą firmą, która normalnie płaci podatki. Wręcz przeciwnie, kiedy oni wreszcie do Was dojdą, będą mieli takie przekonanie, że wreszcie trafili na podatnika, który może im zapłacić ten podatek. Bo wcześniej szli od firmy słupa do firmy słupa i nigdzie nie było żadnych pieniędzy. A teraz przychodzą do normalnej firmy, patrzą, samochód jest, środki na koncie są, towary w magazynie są. No to działamy. Tu wreszcie jakiś podatek możemy zajść. Dopiero w tym momencie, bo wcześniej niestety nie ma czego szukać. W trakcie takiej kontroli pojawia się jeszcze fajniejsza praktyka skarbówki. Otóż do akt waszej sprawy zostaną dołączone akta z postępowań właśnie wśród tych firm, które oszukiwały na wacie. No i te akta zostaną przed wami utajnione. To znaczy skarbówka powie, że te dokumenty są objęte tajemnicą skarbową, że wy nie możecie ich znać, ponieważ to jest tajemnica skarbowa służąca do tego, żeby dane podatników były chronione, ale z tych dokumentów wynika, że wy jesteście przestępcami i macie nam dać pieniądze, ale nie powiemy wam dlaczego, to z tych dokumentów wynika, musicie nam uwierzyć, że tak jest i nie macie żadnej możliwości obrony. Ten proceder trwał jeszcze do niedawna. Dopiero jesienią 2019 roku Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej stwierdził, że takie postępowanie, bo to nie tylko polska skarbówka tak robiła, jest sprzeczne z prawem, nie daje prawa do obrony i teraz już skarbówki nie powinny tak robić. Co nie znaczy, że tak nie robią. W każdym razie morał z tego jest taki, że jeżeli jesteście uczciwą firmą, prowadzicie uczciwy biznes, uczciwie płacicie podatki, to niestety możecie mieć problem, jeżeli kupicie towar od niewłaściwego dostawcy. Albo jeżeli wasz dostawca kupił towar od niewłaściwego dostawcy, a wy jesteście jeszcze dalej w całym tym łańcuchu. Jedyną metodą na to, żeby zmniejszyć prawdopodobieństwo, że będziecie za ten VAT odpowiadać, jest dochowanie procedury należytej staranności. Czyli musicie Bardzo dokładnie sprawdzać swoich dostawców, swoich kontrahentów i wykluczyć możliwość, że są to puste firmy wydmuszki, które chcą tylko i wyłącznie wyłudzić VAT. No i byłoby przyjemnie, gdyby Ministerstwo Finansów opublikowało taką instrukcję, gdzie byłoby napisane: drogi podatniku, chcemy, żebyś dochował należytej staranności, więc tu Ci dajemy instrukcję, jak będziesz postępował zgodnie z tymi przepisami, to nic Ci nie grozi, wtedy będziemy patrzyli na Ciebie znacznie bardziej przychylnie. Niestety nic takiego nie ma. Jedyny dokument, który się pojawił, to była metodyka należytej staranności, która informowała nie podatników, ale urzędników skarbowych, jak mają sprawdzać, czy należyta staranność została dochowana. Do tego mamy mnóstwo wyroków sądowych, mamy praktykę organów podatkowych i z całej tej wiedzy jesteśmy w stanie sporządzić taką procedurę należytej staranności. Pokażę Wam, jak u nas ona w firmie wygląda. To jest 23 strony zapisane w miarę małą czcionką. Do tego mamy kilka checklist w Excelu, jeszcze jakieś inne zewnętrzne dokumenty. Dopiero jeżeli ktoś ma takie kilkadziesiąt stron, postępuje zgodnie z taką procedurą, wypełnia sobie te checklisty w Excelu, kolekcjonuje różnego rodzaju dokumenty, dopiero wtedy, jeżeli przyjdzie kontrola, to taki podatnik mówi: szanowny urzędniku, ja tu mam procedurę należytej staranności, tu jest moja checklista, proszę się ode mnie odczepić, nie odpowiadam za ten VAT. I wtedy jest dobrze, powinno być. Problem jest niestety taki, że zdecydowana większość polskich przedsiębiorców nie ma procedury należytej staranności. Ludzie myślą, że jeżeli ich kontrahent jest na białej liście, jeżeli zapłacą mu split paymentem, to nie mają problemu. Niestety dalej mają. No i właśnie procedura należytej staranności jest jednym z tych całkowicie klasycznych elementów polskiego prawa, gdy na podatników nakłada się olbrzymie obowiązki, za niespełnienie których grożą olbrzymie kary i nikt podatnikom nie mówi, że muszą te obowiązki spełnić, ponieważ zdecydowana większość polskich podatników VAT nigdy nawet nie słyszała o procedurze należytej staranności i z tego właśnie powodu nagrałem ten filmik, żebyście zdawali sobie sprawę z tego, na jakie ryzyko narażacie się, dokonując zwyczajnych operacji handlowych w Polsce bez wcześniejszego sprawdzenia swoich kontrahentów i bez posiadania procedury należytej staranności. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam do obejrzenia piątego odcinka, który pojawi się już za tydzień. Proszę o lajkowanie oraz subskrybowanie mojego kanału, tak żeby moje filmiki Wam wyskakiwały z powiadomieniem.